Co ty tak marudzisz? Ej, czekaj, nie no, czekaj, co ty tak marudzisz? Ale czego ty chcesz? To jest moje jedzonko. Nie, to jest moje. Chodź tutaj do mnie. Tu czekaj, czekaj, ale co ty chcesz ode mnie? No ale czekaj, co chcesz, ale to jest moje jedzonko. No gdzie mi się tu pakujesz? Gdzie się tu pakujesz? Gdzie się tu pakujesz, co? To jest... <laughs> Złaź, złaź. Zejdź, proszę. Zejdź, zejdź, zejdź ładnie. Gdzie idziesz? No co, aż tak krzyczysz na mnie? No tak. A ty drugi tu, co ty tu robisz? Gdzie ty łepek tu wpychasz? Ty druga mordo moja kochana. Złaź mi stąd, gadzie jeden. Złaź stąd! Złaź! <laughs> Nie ma, powiedz. To czyje to jest jedzenie?
Moje.
Czyje to jedzonko jest? No co ty tak gadasz? <laughs> Po jakiemu ty mówisz? Po jakiemu ty mówisz?